Sala konferencyjna Urzędu Miejskiego w Słubicach była miejscem gminnych eliminacji Ogólnopolskiego Turnieju Wiedzy Pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom. Konkurs nadzorowali przedstawiciele jednostek O S P z terenu gminy Słubice. Po części konkursowej, lecz jeszcze przed ogłoszeniem wyników, zapytaliśmy kilku uczestników, skąd ich zainteresowanie tematem pożarnictwa oraz jak im poszło z odpowiedziami na konkursowe pytania.
Bardzo lubię konkursy i bardzo lubię się przygotowywać ogólnie i zaciekawił mnie ogólnie ten temat.
Mhm. A jak ci poszło w twojej ocenie?
Dobrze, wydaje mi się, że będę miał na pewno siedemdziesiąt procent, tak mi się wydaje.
Lubię konkursy.
A sam temat jak leżał ci w miarę?
No, lubię się przygotowywać. Akurat się przygotowałam do tych pytań, które były na stronie.
Czyli tak oceniając jeszcze zanim będzie werdykt, jak ci poszło?
<laughs> Nie, nie wiem w sumie, bo akurat nie było tych pytań, których ja się przygotowywałam.
Interesuje mnie straż pożarna. Nawet nie wiedziałam, że jest tak dużo grup pożarów.
Hmm?
No, interesuje mnie straż pożarna, ale konkurs też był fajny. Nawet był łatwy, mo- moim zdaniem.
No właśnie, chcę się zapytać, jak ci poszło twoim zdaniem? Pójdziesz dalej, bo to eliminacje gminne, więc dalej już ty.
Moim zdaniem y, co najmniej tak z osiemnaście pytań było na pewno dobrze.
Poziom testu był bardzo wysoki. Bardzo trudne były pytania, jednakże widać, że dużo dzieci bardzo dobrze się przygotowały do, do tych pytań. Naprawdę zaskoczyły nas niektóre wyniki. Niektórzy widać, że liczyli na łut szczęścia. Także myślę, że ocena i wyniki wyjawią nam wszystko. Także dlatego też tutaj właśnie mamy walki o pierwsze miejsce dogrywki, a nie są to jakieś tam walki o miejsca dalsze. Także no to samo to pokazuje, że poziom naprawdę jest wysoki. Dzieci interesują się tym tematem, jest to temat ważny. Nie tylko ochrona przeciwpożarowa, zachowanie się w sytuacjach zagrażających, przepisy, historia pożarnictwa, bardzo, bardzo szeroki zakres. Także naprawdę ym, trzeba uchylić czoła y, dzieciom za to, że naprawdę y, lubią tą wiedzę i, i, no i startują w tym konkursie, niektórzy rok do roku.
Konkurs podzielony był na dwie grupy wiekowe, a wyniki przedstawiają się następująco. W pierwszej grupie wiekowej, czyli klasy jeden sześć, miejsce pierwsze zajął Sebastian Pawłowski ze Szkoły Podstawowej w Kunowicach, miejsce drugie Fabian Stań, Szkoła Podstawowa w Golicach, miejsce trzecie Blanka Łazdowska, Szkoła Podstawowa numer trzy w Słubicach. Natomiast w drugiej grupie wiekowej, klasy siedem osiem, miejsce pierwsze Maja Kozłowska, Szkoła Podstawowa numer trzy w Słubicach, miejsce drugie Maja Walczak, Szkoła Podstawowa w Golicach i miejsce trzecie Sebastian Baliński, Szkoła Podstawowa numer dwa w Słubicach. Gratulujemy!